Co miałam napisać, a reszta to już no nie wiadomo, w tym
A kiedy wyniki?
Może za 3 miesiące, może za tydzień, zobaczymy.
tygodniu pewnie.
To jest polibuda, to jest stan życia, wiesz?
O wow. No.
Nie hejtuj, bo jeszcze nasi prowadzący to zobaczą na
A, świetna uczelnia, ukochana.
Nie, nie. Oni tutaj z florystyki są, wiesz?
Politechnika Gdańska.
Głównie. No, bo ja studiowałem florystykę i to są moi koledzy z florystyki. Tak.
A skąd jesteś?
Co robisz w zawodzie?
Sorry?
Co?
W zawodzie coś robisz potem, bo czy...
No nie aktualnie.
A skąd jesteś?
Mieszkam tutaj w Gdańsku, ale jestem ze Śląska.
A, Kluski, a!
O, kluski śląskie!
<laughs> Wow, wow!
Ja uwielbiam!
Ale to jest cenny region w tych czasach, kurde.
Ale wiesz, że kluski śląskie to nie tylko Śląsk?
A co takiego jest?
Jeszcze jest rolada śląska, moja droga.
A kluski śląskie jak robisz, to z taką dziurką czy bez?
Z dziurką!
Ale ja na Kaszubach roladę śląską.
No, wiadomo! A ja słyszałam,
No, Laura się zna na tych kurwa rzeczach. No, pamiętam, pamiętam.
No sorry, ja z konkurencji z Kaszub, więc... No niestety.
Kaszuby to tam się mówi jo?
Jo? Jo?
Jo! A my u nas ja.
Ja jestem tylko za jo, sorry.
Więc z jo?
u mnie tata trochę ze Śląska jest, troszeczkę.
Jak trochę, ale to z górnego czy z dolnego? Bo to jest różnica, bo niektórzy...
Jastrzębie Zdrój, on tam.
O kurwa, to mam wujka w Jastrzębie Zdroju. No, no, no.
Ale on dawno, dawno, 9 lat miał, jak się przeprowadził tutaj do mnie na...
Ale byłaś na Śląsku?
Słucham?
Byłaś na Śląsku?
Byłam.
A w jakim mieście? W Jastrzębiu?
Tak, w Jastrzębiu. Rok temu byłam.
No to akurat śmieszna sprawa, bo niedaleko mam Jastrzębie, jest 30 km. To Jastrzębia.
Byłam w Energylandii i potem zahaczyłam Jastrzębie.
O, w Energylandii, no.
A tak w zasadzie co tu robisz właściwie? Właśnie. To jest pytanie.
Co ja tu robię?
Poza transmisją.
Wiesz co? Chciałem zmienić, że tak powiem, jakoś miejsce, wiesz? Nie czułem się dobrze na Śląsku, w sensie czułem, że to nie jest moje miejsce.
Trzeba coś nowego, no.
Tak, i stwierdziłem, a
To dobry wybór Gdańsk, naprawdę.
no dobry, tylko że drogi.
Drogi, ale warty.
No, nie wiem, czy wiesz, ale Trójmiasto ogólnie jest najdroższym aktualnie miejscem, nawet w Warszawie jest bywa.
Wiemy, wiemy. Jeszcze nie wynajęłam pokoju, więc odczuwam to.
Pokoju?
Tak, ja chciałam wynająć pokój, ale no niestety jest droższy.
I gdzie mieszkasz teraz?
Aktualnie w domu na Kaszubach, więc teraz czekam. W sensie to jest skomplikowana sprawa.
Szukasz współlokatora. <laughs> Nie, ja na przykład szukam mieszkania i jest...
Nie. Ciężko.
No, żeby ogólnie, wiesz, to jest strasznie dużo ludzi, którzy chcą to mieszkanie.
Co tak dreptasz w miejscu?
Zestresował się przy takiej pięknej Laurze.
Zestresowałem się, zestresowałem.
No.
To mój pierwszy raz kontakt z dziewczynami, wiesz.
Pierwszy raz z nami.
Wyszedłem pierwszy raz z domu, bo zazwyczaj to ja, wiesz, przed komputerem siedzę. No, znaczy nie studiowałem, ale zdawałem technik informatyk.
O!
Mam kolegę!
Mam dużo kolegów, którzy grają w LoLa.
No mam. Ale ten, a
To się ceni, ale naprawdę, to się ceni.
no dlatego to są, wiesz, to są moje, wiesz, początki rozmowy z kobietą, wiesz. Na Tinder to nie to samo.
Nie, ja mam Tindera, ale tak, mam Tindera.
Masz Tindera? Masz Tindera? No wydaje mi się, że mieliśmy parę, ale nie wiem.
Co?
No.
Na pewno nie.
Ale zaraz możecie mieć.
Ja, czemu na pewno?
Na pewno nie, bo ja...
<laughs> Nie.
Nie, słuchaj.
No, ogólnie jestem fotogeniczny, tylko...
To zazdroszczę.
<laughs> Nie, no nie wiem, czy jestem... Nie, zazwyczaj mówią, że jestem na zdjęciach gorzej niż w realu. Ale dzisiaj jestem nieogolony, włosów 4 miesiące temu byłem u barbera, nie chciałem się... Wiesz, daj mi czas, daj mi czas, daj mi tydzień, umówimy się.
Nie mam czasu na randeczki, ponieważ muszę jeszcze w razie co się uczyć na trzeci termin.
To co ty tutaj robisz, jak nie masz czasu na randeczki?
Uczę się na trzeci
Haha.
Ona ma czas dla lepsze
termin, żeby się uczyć.
Ale to jest...
towarzystwo niż faceci po prostu.
Ale ja też nie mam czasu na randeczki, nie? Ja bym nie chciał mieć...
Ale pracujesz gdzieś czy co?
No tak, to teraz właśnie w pracy jestem.
Aha, i co teraz tam robisz, pokaż?
No, streamuję.
Aha, i nagrywasz naszą rozmowę.
Trochę.
Hejka. <laughs> Jestem Laura.
A właśnie czym się zajmujesz w takim razie, że streamujesz tą rozmowę i tą...
Dobra, bo to może tak wytłumaczę najprościej.
Najszybciej jak dla blondynki.
Ale jaki sens mają twoje teraz nagrania na żywo?
Najszybciej, kurde.
Co ty chcesz tym przekazać?
Powiem ci, z jednej strony może nie być to sensu, z drugiej strony, czy wszystko ma sens? No nie, nie wszystko ma sens.
To jest bardzo pytanie takie...
To jest takie bardzo ogólne, czy to ma sens, czy nie. Powiem tak, ja to traktuję trochę jak rozrywkę i oni też to traktują jak rozrywkę i na przykład
Moje studia nie.
Ale masz jakiś kanał czy coś, czy...
jak... Tak. Ogólnie każdy...
Ale o jakiej tematyce?
<laughs>
Ogólnospołecznej, rozwojowej.
Ogólnie najczęściej to jest tematyka, że chodzę sobie po imprezach i kameruję to swoimi oczami. Pokazuję ludziom, jak właśnie z własnej perspektywy się bawię. I wiesz, i ludzi, niektórzy to kręci. To jest trochę dziwne, ale ludzie interesują się czyimś życiem, nie?
No, to prawda, to prawda.
Wiesz, no czasem mogę dostać wpierdol, czasem mogę, wiesz, poznać fajną...
Dostałeś? Że nagrywasz? Kiedyś?
No, miałem niemiłe sytuacje. Czasem się zdarza, że jest...
Nie, ale no to normalne, tak po pijaku każdy jakoś tak ten...
Ja muszę uważać na słowa teraz.
Nie, nie musisz uważać. Czym bardziej głupotę walniesz, tym lepiej, wiesz?
O, to w sam raz dla mnie.
Ale mam, to jest mój oczywiście klasyczek pytanie, żeby tutaj rozluźnić atmosferę. To jest takie pytanie, żeby pobudzić mózg.
Zabójstwa.
Nie, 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 spokojnie.
No, co tam?
Co się skraca, im dłużej ciągniesz?
Życie!
No, czekaj, coś jest skracać dłużej ciągniesz życie?
Ja nie odpowiem, wolę nie odpowiadać.
<laughs> No.
Podpowiem wam, że to jest ustami się ciągnie.
No domyśliłam się ogólnie, nie? Lód.
Lód raczej liżesz, zsiesz.
Ale ciągnę.
To nie jest lód. To, dobra, podpowiem ci, nie można, to nie jest jedzenie, to nie jest...
No powiedz to.
Nie mogę.
Nie, bo by pewnie mówi, to jest na P, ale to nie jest tak, jak myślisz.
Wstydzę.
<laughs> Znaczy, może myślisz dobrze.
Może. No może.
No spójrz na mnie, o czym ja mogę myśleć? <laughs>
Nie masz chłopaka, nie?
Nie, nie mam chłopaka.
<laughs> To...
Jestem szczęśliwą singielką ogólnie, więc...
Szczęśliwa singielka? Ja też jestem... Nie, ja nie wiem, czy jestem do końca szczęśliwy.
Ja
Ciężko powiedzieć.
To jest bardzo
jestem, mi jest dobrze, jak
Bardzo
trudne pytanie,
jestem.
trudne pytanie, no.
czy jest się szczęśliwą, nie?
Bo nie ma się porównania, bo patrz, jakbyś się porównywała do takiej Werso, wiesz, poznałabyś swojego Friza, byś kurwa jeździła.
Ale ja miałam chłopaka.
O nie, to nie nasz vibe.
Nie?
Nie, raczej nie. Ja nie oczekuję dużo na przykład. Jakoś tak nie ten.
<laughs> Nie oczekujesz dużo?
Jak mam porównanie, to teraz jest mi o wiele lepiej.
A do kogo się porównujesz? Albo pewnie do swoich stanów, jakich byłaś, tak? Inaczej, twój etap w życiu był kiedyś lepszy, czy aktualnie twój stan w życiu jest najlepszy na
Nie, ogólnie, jeżeli patrząc, na przykład jak każdy mi mówił, że studia to jest twój najlepszy etap życia, o Jezu, to. Nie, szczerze powiem, wróciłabym do liceum.
sobę?
O wiele lepiej mi było w liceum.
Ale że było łatwiej, mniej wymagani, czy...
Tak, no bo to tak na przykład jestem na studiach, to nie dość, że muszę się uczyć, no bo jestem na ciężkim kierunku, no to jest budownictwo, no.
Bez trostu bardziej, nie?
Jedni, którzy mogli sobie...
Architekt? Chcesz, ale jaki konstrukt, okej.
Nie, budownictwo. Konstruktor bardziej. Coś bardziej w
Bardziej takie...
A nie macie sprecyzowany kierunek?
konstrukcję.
W sensie...
Wybieramy później na przykład
No co rok.
A później.
geotechnika, hydrotechnika, konstrukcje
Okej.
Jakieś takie
A
mostowe, drogi.
rzeczy.
po ilu wybieracie kierunek?
Po trzecim roku.
Wow.
Jeszcze jeden semestr i kolejny będziemy
No.
Strasznie późno mam wrażenie.
wybierać. No, później.
Ja uważam, że to powinno być od początku sprecyzowane, nie?
No. Wiesz, w sensie to jest tak, że ja idąc na te studia nie byłam w 100% przekonana, że chcę to robić i chcę to studiować, ale spodobało mi się, trochę się wkręciłam.
<laughs> Myślę, że wiele osób tak ma.
Słucham, no.
No, ogólnie ze studiami.
Ale po prostu mam wrażenie, że ja muszę spróbować wszystkiego po trochu, żeby wiedzieć, czego chcę. Bo skąd ja mogłam wiedzieć 3 lata temu, 2 lata temu, czy mnie interesuje geotechnika, czy mnie interesuje hydrotechnika, skoro nie miałam o tym zielonego pojęcia.
Okej, skoro tak mówisz, to założyłabyś OnlyFans?
No. Ja?
No?
OnlyFans? Nie.
<laughs> Skoro mówisz, że musiałabyś wszystkiego spróbować w życiu.
Oj, spróbowałam podobnych rzeczy, no nie podeszło.
Jak?
Żartuję.
<laughs> Założyłam Tindera na jeden dzień.
W sensie nie, po prostu co innego, kiedy mówi się o takich przeżyciach.
Fizyczne, gdzieś się coś przeżyło, a co innego, kiedy trzeba czegoś, powiedzmy, się dowiedzieć. To jest wiedza, a to nie jest takiego poznanie takiego świata, wiesz, o co chodzi.
No, kumam. W sensie, no.
No i po prostu to jest takie zainteresowanie, no.
Mi się mega podoba ogólnie, bo nie dość, że jest takie...
A
No, to jest ciekawy kierunek, naprawdę.
A dużo chłopów jest?
pół na pół nas jest,
Ogólnie?
Pół na
Tak,
pół na pół,
pół?
każdy myśli, każdy tak.
no.
Przychodzę do swojej byłej szkoły i każdy mówi, gdzie studiujesz?
No.
Na budownictwie. O Jezu, to ty na pewno masz chłopaka, tam jest pewno chłopaków.
No. Gdzie masz praktyki? Na budowie.
Tak, każdy myśli, że o Jezu.
Z Ukraińcami napierdalasz szpachlę tam, kurwa.
No, ty będziesz worki na budowie nosić.
Dawaj, dawaj!
Nie.
Na przykład w te wakacje mieliśmy praktyki i mi się mega podobało. Każdy na przykład mnie tak stresował, że o Jezu, dziewczyna na budowie, to zaraz nie wiadomo co, że zaraz będą mówić, że co, dziewczyna na budowie, jakieś takie, no, ale naprawdę, mi się mega podobało.
Pierdolenie o Chopinie. Po prostu trzeba mieć większe jaja niż ci faceci.
Takie, akurat trafiłam w fajne miejsce, że było mega spoko, że tam mi tłumaczyli wszystko i tak dalej, było mega fajnie, no.
Wiesz co, bo mi się wydaje, że budowa w Polsce się kojarzy z takimi typowymi
Takimi robolami, co
Ale to są stereotypy.
budowlańcami.
idzie dziewczyna i to siu,
Tak samo jak teraz nadal ludzie, którzy pracują powiedzmy z internetem, to są traktowani jako ci, którzy nie pracują, więc tak samo stereotypem jest, że na przykład, nie wiem, kobieta na budowie to słabo, albo że budownicy tylko Ukraińcy na budowie, którzy piją satenie.
No. Znaczy wy raczej nie będziecie fizycznie robić, tylko raczej tak biurowo, tak...
W sensie to może nie tak. Po prostu my będziemy robili to, do czego tak jakby przygotowali nas na studiach, po prostu pod wykształceniem, po prostu, nie wiem, konstruktor, będziemy projektować, będziemy nadzorować, nie wiem, będziemy projektować materiały, projektować konstrukcje, wspomagać inne budowy.
Okej, no, kumam. Czyli bardziej taka praca biurowa niż taka...
nie, to zależy jakie
No.
Wiesz co, naprawdę możemy robić tak jakby, jest taki wachlarz tego wszystkiego, że no, ciężko powiedzieć, no.
uprawnienia się zrobi, bo musimy zrobić uprawnienia. Możemy robić wszystko, no.
Możemy nawet pracować nawet w laboratorium i badać grunt i sprawdzać na przykład nośność podłoża, stateczność konstrukcji, nośność w ogóle.
No dobra, to nie będzie robota fizyczna.
No, dobrze.
No nie.
Raczej nie.
Nie.
Raczej nie planujesz z jakimś Dimitrim mieszać betonu.
Ale na przykład...
Nie, ale na przykład byłam na budowie i zapytałam się takiego, powiedzmy, pana przysłowiowego Zbysia.
<laughs>
Zimno.
Pan mi da się przyjechać koparką?
Dać ci kurtkę?
Przyjechałam się koparką.
Serio, mogę ci dać, bo mi jest ten. Dam ci, bo ci zimno. Chwilę pogadamy. Nie wstydź się, spokojnie. Czekaj.
Zimno.
Czekaj, czekaj. Dam ci, no kurde. Mi nie jest ten. Trzymaj. Serio.
Dziękuję.
No, proste, że jasne. Laura, będziesz bardzo na ziemi, a jeszcze chwilę pogadamy.
Boże, jak ciekawie muszę wyglądać w tej różowej czwarty.
A jaki masz kanał?
Jaki mam kanał? To jest najlepsze pytanie z możliwych.
No bo właśnie chciałeś...
<laughs> Polski. Ale to... Dobra, to ja mogę ci pokazać na Twitchu, ty. Tylko musisz mi dać telefon.
Ja nie mam.
Ale nie musisz mieć aplikacji, żeby zobaczyć mojego streama.
No dobra, dam ci. O, zimno. A zapisujesz te live'y?
Nie zapisuję niestety.
Ale co chcesz zobaczyć?
Dobra, idziemy do środka.
Wpiszę ci w Google. Patrz.
No zaraz idziemy.
Zimno, no. Się rozgrzewa.
No to musicie się podzielić kurtką. Gdzie masz tutaj tego safari? Dobra, jest safari.
Ale to pytanie, czy założyłabyś OnlyFans? Bardzo ciekawe pytanie.
Ja?
Sytuacja, inflacja.
Założyłabyś Laura, czy nie?
Nie, ja bym nie założyła, bo moim zdaniem to, co mam pod sukienką, to jest tylko dla mnie i plus dla
Dla ciebie.
Proszę.
Zaufanych osób.
osoby, która...
I tu jest czat i tam oni napierdalają wiadomości i są ten, to jesteście wy i tak dalej. Ale o czymś mówiłaś i nie dokończyłaś.
Ja zapytałam przysłowiowego pana Zbysia z koparki, który kładł na przykład kostkę brukową.
No.
Pan mi da przyjechać się koparką? Oczywiście, jechałam koparką, jechałam ładowarką i w ogóle, i w szczególe.
Ale ktoś napisał na live, dajcie mu dupy, dajcie mu dupy.
I zajebiste.
Nie, nie damy mu dupy.
Nie.
Dam mu dupy?
Sorry, mordeczko.
Kurwa, tyle czasu zmarnowane. <laughs> Nie, żartuję, żartuję, żartuję.
I cała ta miła rozmowa chodziło tylko o dupę?
Laura fajna szprycha z siebie.
Excuse me? Excuse me?
Nie, to jak to są takie zwyrole, wiesz.
Ale nie, ogólnie Wika też jest super. Fajne cycki ma i w ogóle. <laughs>
<laughs> Zajebista reklama. Ma cycki w ogóle i tak ten, tego typu.
Nie, Wika jest naprawdę super.
Nie, po prostu mamy zbyt duży dystans do siebie i zbyt wielkie wyjebanie do życia, żeby się przejmować.
Fajnie. Ty, a nie chcecie jakiś inny dzień się zbić na piwko, jakąś domóweczkę, coś tego?
Zawsze może być. Zawsze.
Serio? Dobra, ty, to daj mi swojego Instagrama, albo ja napisałbym z twojego telefonu na mojego Instagrama, żebyśmy mieli jakiś kontakt i możemy się zbić na jakieś piwko w trójeczkę na przykład. Co wy na to, dziewczyny?
O trójkąt, o nie.
<laughs> Nie lubię się dzielić.
<laughs> Tak nie eksperymentuję.
<laughs>
Pan ze streama, nie lubimy trójkącików.
Ej, to na koniec, nie? Na koniec, bo to jest tradycja u mnie na live'ie.
Dobrze.
Podobno się z kimś przelizałeś, tak przeczytałam.
Nie, nie, nie.
Nie, no ogólnie.
Ja rzadko kiedy tak, takie rzeczy.
Tak?
No ja raczej...
Dobra, a my spadamy do środka, bo już
Taki trochę grzeczny jesteś, tak?
Już moment, Wikusia, bo to jest tylko tradycja.
zimenko, co?
Jak...
Wikusie, ej no.
To jest Wiki.
Nie, Wiktoria.
Wiki.
Wiki?
Na nią mówią Wiki.
Wiki?
O Jezu.
Jak chcesz, jak chcesz.
Dobra, jak chcesz.
A ja jestem jakimś parasolą.
Wiktoria, bo to jest tradycja. Dziewczyny, chciałem, żebyście mnie oceniły w skali 1 do 10 z wyglądu. I tyle. Ale jak nie podobają ci się z brodą, to ja ogolę. Ja jutro w planach mam się ogolić, więc... I do Barbera też mam w ten.
Trochę niezręcznie czuję się oceniając kogoś, kogo widzę pierwszy raz w życiu, ale
A, no właśnie, to łatwiej, nie?
A po jakich klubach chodzisz na przykład?
powiem tak.
W sensie tak po Starowie czy...
Jutro planuję elektryków, o ile nie pojadę do Warszawy.
O, świetne miejsce, świetne, świetne.
Szczerze?
No, no, no.
Szczerze? Ja byłam tam chyba parę razy, raz byłam. I to byłam chyba w niedzielę.
A ja chyba 2, 3.
To było słabo, bo nie było...
A niedziela słabo, co ty?
Tak, też mi się
No,
Piątek, sobota to jest...
tak wydaje. Ale byłam na przykład...
ale ogólnie jest bardzo
Tam jest bardzo dużo.
Nie, ale ogólnie na przykład byłam raz na koncercie Malika i było
klimatyczne, no.
No.
tak chujowo.
<laughs> Na elektryków?
Tak mi się... Na elektryków w B90 chyba był koncert Malika czy coś w tym stylu.
Tak, tam są koncerty organizowane, jest świetnie, no. No.
Ale że plener 33 chodzi ci?
A ja byłam na Kizo.
Słucham? Plener B90, takie
O Plener 33? A
Klub taki
pomieszczenie.
nie, to ja Plener 33 wam polecam.
Aha, dobra, okej.
To jest taki otwarty, co tam jest najwięcej osób tam idzie.
Dobra. To nie jest obok strefy też? W tych okolicach?
Strefy?
Strefy.
Jak masz z tego.
Ogólnie polecam bardzo kwadratową, naprawdę.
O!
Ja nigdy
Przy naszej Polibudzie!
Ej, to jest
No przestań!
nie byłem w kwadratowej.
ej, ale szczerze, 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 to jest jedyny klub, w którym byłam i ja naprawdę się wybawiłam, bo idziesz tam, naprawdę, idziesz na imprezę i tak
Nigdy nie byłem w kwadratowej, no.
I widzisz takich ludzi jak my.
naprawdę, tak, idziesz, tam jest pełno tak,
A nie chcecie na jakieś szociki do Game Over skoczyć? Chodźcie na szociki.
Ja, dobra, to wy możecie
Pójdę, postawię dziewczynom, fajne jesteście. No i git, kurwa ty.
ale naprawdę, o kurde.
Per.
Kwadratowa, dla mnie to jest taki klub, który idziesz i masz ludzi w swoim, tak jakby, w swoim wieku, naprawdę.
No.
I jest mega fajnie.
Czyli tak 40 lat, nie?
Nie, no ile?
<laughs>
Ja mam
55,5.
O, super.
21. Nie, jest mega fajnie. A pójdziesz na przykład do takiego parlamentu, stoisz sobie, tańczysz i stoją ci takie tacy starzy, kurna, po rozwodzie, czy coś w tym stylu i stoją i się patrzą, jak kręcisz tą dupą.
Dobrze się składa.
No to tak jest niezręcznie, naprawdę.
Na mnie też by patrzyli, jakbym kręcił dupeczką?
Nie, no ty pewnie nie, ale jak dziewczyna kręci, <laughs> jak
Shaky, shaky.
Szkoda.
Shaky, shaky.
dziewczyna kręci dupą.
<laughs> Czuję się zdyskwalifikowany totalnie.
Czemu?
No bo co, ja sobie nie mogę patrzeć dupą? Kręcić dupą i...
No ale możesz, ja ci nie zabraniam.
No mogę, ale nikt nie popatrzy.
A czemu?
No bo wiesz, jak dziewczyna to inna wtedy.
Zawsze się znajdzie ktoś, kto popatrzy.
Ej, a co sądzisz o dupie owcy?
Dupie owce?
Co to jest owca?
Owca WK. Kojarzysz taki ziomek, który ma najlepszą dupę po prostu podobną w...
Nie kojarzę, nie znam.
To szkoda.
Nie, nie kojarzę.
To sobie wpisz. Tyłek owcy.
Nie będę patrzeć na jakieś tyłki.
Tyłek, ale on naprawdę ma niesamowitą dupę. Obiecuję ci, nie pożałujesz. Tyłek owcy WK.
Chciałabym taką, no. No, to jest to.
No. Serio. Też bym chciał mieć taki tyłek owca. To jak w skali 1 do 10?
Twoje wnętrze i twoja osobowość jest na tyle wspaniała, że nie chciałabym tego oceniać, nie żartuję.
Nie. Nie, z wyglądu, z charakteru się poznałem później.
Jest 10 na 10, ale
Ale streamerem.
jest streamerem.
<laughs>
11 na 10. <laughs> Nie.
No dawaj, Wiktoria. Czy papier, kamień, nożyce chcecie, która pierwsza?
Ale co?
Żeby mnie ocenić z wyglądu.
8. 8.
Serio 8?
Czego?
To git.
Czego?
Z wyglądu mnie.
Kogo?
8.
Ciebie?
No?
<laughs> Mogę się napić <laughs> po prostu?
<laughs> Nie.
To jest jakaś gra? Nie, ja nie lubię tak.
Lepiej powiedz więcej.
Nie, ja nie lubię tak.
<laughs> Nie no, jak lubisz.
Ale dobra, okej. Dobra, ocenię ciebie w skali 1 do 10, ty ocenisz nas w skali od 1 do 10.
Ja wice wet. Ja też, ja też, ja też, ja też.
Dobra, dawaj.
Nie, ale jeżeli jesteś jakąś stuleją, to na pewno powiesz
Nie, ja jestem bardzo wybredny akurat.
Jesteś bardzo wybredna.
Ale bardzo podobnie, bardzo ten, ale delikatnie tobie bym dał o punkcik więcej. Bo po prostu lubię blondynki, ty masz niebieskie oczy? No, dlatego lubię blondynkę o niebieskie oczach.
Aryjska uroda i te sprawy.
Tak, tak, dlatego. Ale tobie bym dał 7,5, tobie 6,5, 7.
Dziękuję. Miło.
10 na 10 to Karolina Pisarek.
10 na 10 to La Luna.
Co?
<laughs> Żartuję.
Laluna, co ty pierdolisz?
Serio pierdoli?
Dobra, dobra, sorry, sorry, bo chciałbym kupić te szociki.
A ja nie piję, więc idzie.
Jak nie pijesz?
Nie mogę.
Czemu nie mogę? A jednego szocika.
Nie, nie mogę. Naprawdę leki biorę, wiesz? Więc zdrówko.
A coś słabego?
Nie, też nie.
A co, z jakiego szocika byś się napiła?
Ja nie chcę, naprawdę.
Nie, no nie będę sapił.
Nie no, jednego wypij.
Nie, ja nie chcę, nie, ja nie chcę.
Jednego, jednego.
Jednego daj, Laura, możesz.
Nie, ja dziękuję.
Laura, proszę cię, już zabrałem tu cię na szociki.
Ja mogę porozmawiać i tak dalej, ale nie, nie.
Nie, po szociku, po szociku. Jakie polecać szociki dwa?
Słodkie, kwaśne.
Kwaśne.
Game over.
Game over, jak będzie. To wiesz. A z czym ono jest tam game over?
Limonka, kwaśne jabłko i cytryna.
Dobra, a to jest alkohol?
Jest, likier.
A, okej, niech będzie.
Ile?
Dwójkę, ta.
16 poproszę.
Karton będzie?
Venom?